Nie znam szczegółów, ale z ogólnej wiedzy to powiem, że chyba nie wszystkie możliwości tutaj wykorzystano. Im jest trudniejszy problem, to tym trzeba tych ludzi poważniej traktować, rozmawiać aż do bólu i być przekonanym o tym wszystkim, prawda? Czyli te decyzje powinny być skonsultowane, bo samorząd się sam rządzi, <clears throat> natomiast trzeba tutaj poważnie traktować i komisje, sołectwa i tak dalej, no bo tutaj ewentualnie decydują się losy następnych pokoleń w tym takim regionie. Kiedy była podkomisja gospodarki, byłem na tych obradach, bo to był mój obowiązek, chociaż nie musiałem, nie, bo to chodzą tam wiceministrowie. Poszedłem na to i mówię, czy zdajecie sobie sprawę, gdzie to jest, na jakiej ziemi, jakie są tradycje. Mówię, tam nie ma gospodarstwa czy rodziny, gdzie by ktoś nie szedł na powstanie, żeby bronić Polski, polskiej ziemi, polskiej kultury. Największe zwycięskie powstanie, powstanie wielkopolskie. No to wtedy widziałem tak uśmieszki niektórych biurokratów, bo inaczej ich nie nazwę. Pooglądałem te miny sobie, nie? Ale jak już później drugi raz, raz zabrałem głos, to powiedziałem, że to zachowanie nie zasługuje na tych ludzi, na te rodziny, na te pokolenia. To się nie godzi tak y, uśmiechać się, bo was tam nie było, a ci ludzie wywalczyli y, wolność dla Wielkopolski, ziem zachodnich i północnych. I wtedy mogę powiedzieć, była taka cisza, że mucha by przeleciała, to by można było posłuchać. Nie? I to jest, czyli moje stanowisko w tym temacie znacie. Koncesja jest <clears throat> udzielona na wiercenia. Tu obowiązuje prawo. To oczywiście tutaj minister środowiska jest kluczowy w tych sprawach, ale mam wykładnię prawną, że <clears throat> mógłbym tutaj przeczytać, bo mamy bardzo dobry Departament Gospodarki Ziemią w ministerstwie i mógłbym tutaj cytować, to analizujemy, to wszystko monitorujemy. Oczywiście my nie my prowadzimy tą sprawę, ale fakt uzyskania koncesji na poszukiwanie i rozpoznawanie kopalin nie oznacza, że podmiot, który ją uzyskał, otrzyma także koncesję na wydobywanie złóż. Tak to jest prawnie.
Przede wszystkim należy podnieść, że przeznaczenie gruntów rolnych na cele nierolnicze pod eksploatację kopalin musi zatem nastąpić w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego przed uzyskaniem koncesji na eksploatację surowca i zgodnie z przepisem artykułu dwudziestego czwartego ustępu drugiego Prawo geologiczne i górnicze do wniosku o udzielenie koncesji dołącza się między innymi informacje o przeznaczeniu nieruchomości, w granicach których ma być wykonywana zamierzona działalność, szczególnie miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, zmiana planu zagospodarowania przestrzennego polegająca na przeznaczeniu gruntów na eksploatację kopalin wymaga uzyskania zgody ministra, jest sprawa wyłączenia gruntów pierwszej i trzeciej klasy. Tutaj duża rola jest starostwa, więc nie będę wchodził w szczegóły, natomiast uważam tak, że wiercenia są prowadzone, jest ta koncesja, natomiast y, uważam, że tu kluczowa jest aktywność y, społeczeństwa na tym terenie. Y, to wyszło mocno na posiedzeniu tejże komisji. Y, oglądaliście, wiem, że to na y, internecie, na stronie, bo był przekaz. Natomiast uważam, że bardzo ważna jest sprawa, jak się zachowa społeczeństwo na tym terenie. Tak? Jak mieszkańcy się zachowają. Tam też było to wyrażone. Jak społeczeństwo zdecydowanie powie, że nie, no to przecież na siłę się nic nie zrobi. To jest bardzo ważne. I ja uważam, że to, co robicie tutaj wspólnie w tym temacie, nasz dom, mieszkańcy, rolnicy, samorządy, to wiecie, co robicie, tak? To nie może być tak, że tutaj przez wieki funkcjonujecie, macie swoje gospodarstwa, a później ktoś przyjdzie jedną jakąś koncesją, prawda, was wyrzuci z tych gospodarstw i tak dalej. I to jest zadanie przed nami wszystkimi. Ja mówię jasno, że te ziemie, te gospodarstwa, te wioski, te gminy powinny służyć tutaj produkcji żywności i jednocześnie dbając o zasoby wodne, które są kluczowe i to jest jedno też z wyzwań dla świata, dla Polski szczególnie, tak? A jeżeli chodzi o energię, No to mówimy o gazie łupkowym i bardzo mi się podobało wasze podejście, kiedy rozmawiamy, że no jak już chodzi o energię, no to y, róbmy to, co robimy, a rozpatrzmy tą koncepcję co do postawienia nawet wiatraków, nie tam jeden przy drugim, tylko jakże się to robi z głową, to może nawet upiększyć w jakiś sposób ten krajobraz, zachować te strefy ochronne, bo to trzeba zrobić z głową, nie tak jak się to robi nachalnie. I wtedy mamy rozwiązane sprawę tych wiosek, rodzin, gospodarstw, mieszkańców. Mamy sprawę wody, bo to jest kluczowa sprawa, nie potrafimy sobie z tym poradzić. No i energię możemy czerpać z energii odnawialnej, prawda, z wiatru, tudzież jeszcze są inne możliwości, biogazownie, to wszystko inne. I po co rujnować to, co jest? Więc tak, mnie się wydaje, że tutaj yy, powinien zwyciężyć ten chłopski rozsądek, po co to rozwalać, burzyć to, co funkcjonuje. Przecież o tych zasobach, co Niemcy nie wiedzieli, wiedzieli, tak? Inni wiedzieli, a nikt do tej pory nie y, rozpoczął tej eksploatacji, bowiem uznano, sądzę, że tutaj to rolnictwo, ta ziemia, funkcjonowanie ma podstawowe znaczenie, więc ja w tym wszystkim was będę wspierał, bo to jest mój obowiązek, natomiast wszystko razem, wszystko... Natomiast wszystko w ramach prawa. Ja tutaj nie podejmę decyzji za ministra środowiska, bo często są bardzo twarde spory między ministerstwami. Co z tego, że ja, jako mogę powiedzieć, jeden z współautorów Krajowej Spółki Cukrowej, żeby w końcu trochę tej własności pozostało, co ma miejsce właśnie na wsi, w rolnictwie, w żywności, tu mamy jeszcze polską własność. No i Krajowa Spółka Cukrowa to jest jeden wyjątek, gdzie czterdzieści procent rynku cukru to jest w kapitale polskim, bo to też była wojna. Janusz to najlepiej wie, na komisjach sejmowych nas grupa desperatów w zasadzie była trzech, to był Janowski, byłem ja i Wojtek Zarzycki. Udało nam się to obronić, nie? A dzisiaj, kiedy mógłbym tutaj decydować, jak to dalej przekształcić, no to jest w gestii ministra Skarbu Państwa Budzanowskiego i bym powiedział, każdy broni swojego podwórka i, i to jest bardzo trudne, czyli minister konstytucyjny ma bardzo duże uprawnienia i drugi minister mu już tam za dużo nie miesza, tu musi być zrozumienie. Natomiast Uważam, że dobrze, żeśmy się spotkali. Ja przedstawiam, co jest w rolnictwie. Będą pytania. Sprawy są bardziej skomplikowane, aniżeli ja może tutaj przedstawiam. Mam też taką świadomość. Będą pytania, to odpowiem. Natomiast odnośnie y, przeznaczenia, zachowania tej ziemi, gospodarstw dla rolnictwa, to wy wiecie, co robicie. Inaczej jakby was nie interesowało, to by was tutaj y, nie było. I ja jako konstytucyjny minister rolnictwa będę was tym wszystkim wspierał, bo to jest mój obowiązek, a poza tym jestem Wielkopolaninem i prymas Wyszyński, prymas tysiąclecia kiedyś tak pięknie powiedział, że przyszłość Polski zależy od tego, na ile Polska będzie związana z ziemią, z polską, polską ziemią. Przyszłość Polski od tego zależy. I trzeba bronić tej polskiej własności. Ona się nie może gdzieś tam rozmyć gdzieś, tylko trzeba tego pilnować. I to, co wy robicie, zasługuje na uznanie, ale tutaj trzeba działać wspólnie i uważam, że też temu między innymi to spotkanie służy, przy czym trzeba wykorzystać, trzeba wykorzystać i znajomość prawa, i ekspertów, i prawników, i ludzi publicznych, i województwo, województwo, samorząd jest wojewódzki, prawda, yy, marszałek, zarząd, przewodniczący sejmiku, yy, pan wojewoda. No jest strategia też przyjęta rozwoju Wielkopolski, tak? Trzeba się tego pilnować i trzeba też pilnować. Demokracja polega na tym, że trzeba każdego pilnować. Ministra też trzeba pilnować, tak? I w tej demokracji i wójtów, i burmistrzów, i starostów, i marszałków, i tak dalej, ale Wielkopolska to jest najlepszy region rolniczy i dzisiaj wszyscy marzymy o tym, jak się obudzimy, żeby umyć się tam, wstać, usiąść do stołu i sięgnąć po kromkę chleba. To jest marzenie dzisiaj około miliarda ludzi na świecie, żeby mieć to, a jeszcze będzie nas więcej, czyli ten sektor zasługuje na poważne potraktowanie i dlatego tutaj jestem i mogę jasno zdeklarować, ja nigdy nie lubię lawirować, to samo w Sejmie i będę was tym wszystkim wspierał, bo zasługujecie na to, ale w sumie musimy działać w tym wszystkim razem. Dobra? Dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie panu ministrowi.